Aleksander Dyl został laureatem 11. nagrody imienia doktora Michała Marczaka, najwybitniejszego tarnobrzeskiego regionalisty, historyka, archiwisty, który z Tarnobrzegiem związał większość swojego życia. Nagroda imienia doktora Michała Marczaka jest przyznawana osobom działającym na rzecz historii lokalnej i regionalistyki od 2014 roku. W ubiegłym roku odebrał ją ksiądz kanonik Marek Flis. W tym roku wyróżnienie będące uhonorowaniem ludzi, którzy działają na rzecz historii małej ojczyzny, trafiło do Aleksandra Dyla, filmowca, dokumentalisty, działacza kultury, fotografa współtworzącego zręby klubów fotograficznych w Tarnobrzegu, postaci w mieście dobrze znanej. Tu kończył szkołę, tu mieszka, dla tak zwanych małych ojczyzn odegrał znaczącą rolę.
Może to wzbudzić pewne zdziwienie, bo nie jest znany jako autor tekstów, książek. Jest filmowcem, jest operatorem filmowym, jest fotografem. Ale myślę, że jak mało kto zasłużył na tę nagrodę, ponieważ jego działalność jako filmowca bardzo mocno skoncentrowana jest na małych ojczyznach. Tak zresztą nazwał cykl kilku swoich filmów, Małe Ojczyzny. Przypominam, że w tym cyklu nakręcił trzy świetne filmy dotyczące Tarnobrzega. Jeden Ludzie z martwych pól o Marii Kozłowej, drugi film o Marianie Ruzamskim i ostatnio siarkobiografia o historii siarki i przemysłu siarkowego.
Jak mówi starosta tarnobrzeski Paweł Bartoszek, kapituła nie miała żadnych wątpliwości, przyznając tegoroczną nagrodę.
Osobą, która zaproponowała tą kandydaturę, był profesor Tadeusz Zych. No ale my z tą kandydaturą nawet nie próbowaliśmy dyskutować. No, człowiek bardzo zasłużony dla tej wielkiej kultury, bo tak to trzeba nazwać. To fotograf, to operator kamery, który pracował naprawdę z wieloma bardzo znanymi ludźmi w naszym kraju. To reportażysta, to człowiek, który naprawdę zrobił bardzo, bardzo wiele dla krzewienia tej kultury. No i oczywiście też jako postać stąd pochodząca, tu mieszkająca, zakochana poniekąd w Tarnobrzegu, bo zawsze o tym mówi, no jest osobą, która no, swoim nazwiskiem sławi też nasze miasto.
Aleksander Dyl odebrał nagrodę podczas uroczystości w Zamku Tarnowskich, w której wzięli udział zaproszeni goście, bliscy laureata oraz miłośnicy historii regionu.
Oczywiście zaskoczony jestem, ale no bardzo miło wzruszony, zaskoczony, ale również onieśmielony, bo przecież nagroda, której patronem jest taka postać jak doktor Marczak, no to gdzie ja tam? No, to co ja zrobiłem, to naprawdę jest ułamek w porównaniu z tego, co zrobił dla tego miasta doktor Marczak. No, trochę traktuję to jako zwieńczenie takiej mojej fascynacji tym miastem. No bo jednak Nigdy się nie wymeldowałem z tego miasta i zawsze tutaj byłem. Nawet jeżeli nie byłem osobiście, to byłem duchem i dla mnie pojęcie małych ojczyzn jest czymś bardzo ważnym, szczególnie dzisiaj, kiedy zapominamy, kiedy jest globalizacja i tak dalej. Uważam, że to jest bardzo, bardzo ważne, żeby nie zapominać, skąd się wyszło, gdzie są moje korzenie, gdzie się urodziłem.
Nagroda imienia doktora Michała Marczaka to wspólna inicjatywa Muzeum Zamku Tarnowskich w Tarnobrzegu, Tarnobrzeskiego Towarzystwa Historycznego i Starostwa Powiatowego w Tarnobrzegu. W tym roku po raz pierwszy jej współfundatorem było miasto Tarnobrzeg.
Jestem dumny, że współfinansujemy tą nagrodę, tym bardziej w momencie, kiedy ta nagroda przydzielana jest, przyznawana jest naszemu tarnobrzeżaninowi. Jest mi dzięki temu i przez to niezmiernie miło. Jesteśmy dumni, że mamy pana, że mamy tak wybitną postać, która przez lata rzeczywiście przedstawiała Tarnobrzeg i cały region w taki sposób, który pozwala ponownie w tym regionie i w mieście się zakochać. Przypomina o tym, z czego i w jaki sposób miasto i region się rozwijały.
Uroczystość uświetnił koncert muzyka wierszem malowana poświęcony pamięci Ewy Demarczyk w wykonaniu uczniów i absolwentów Niepaństwowej Szkoły Muzycznej w Tarnobrzegu.
Przychodzimy, odchodzimy, leciuteńko na paluszkach. Szczotkujemy, wycieramy buty nasze, twarze nasze, żeby śladów nie zostawić, żeby śladów nie zostało. Miasta nasze, domy nasze, na uwięzi się kołyszą. Tuż nad ziemią, ledwo, ledwo, jak wiatr mały, to nie widać. A jak wielki wiatr się zdarzy, wielka bieda, puszczą cumy. Za przemocą się zatańczą miasta nasze, domy nasze i polecą w stratosferę.